Komu dziś w Polsce przeszkadza edukacja domowa?
Najbardziej samorządom. Niestety najbardziej samorządom, ale w ogóle w Polsce jest problem z edukacją niepubliczną. Z jakiegoś powodu samorządy uważają edukację niepubliczną za kulę u nogi. Nawet spotkałam się z takim tytułem panelu dyskusyjnego na oficjalnym forum samorządowym. Edukacja niepubliczna kulą u nogi e, samorządów. Ja osobiście zauważam e, problem taki e, i spotykam to w jakichś nieoficjalnych rozmowach z przedstawicielami samorządów, że czują oni mm, niesprawiedliwość
Mhm.
w sposobie finansowania szkół niepublicznych. Niestety z tego powodu, że edukacja publiczna jest niedofinansowana, czują oni straszną niesprawiedliwość, że na edukację niepubliczną też trzeba płacić.
Mhm.
Wydaje mi się, że widzą to tak, że skoro edukacja niepubliczna, prywatna ma najczęściej czesne, to według samorządów w ogóle nie powinna być dofinansowywana.